Przy optymalnym założeniu, bo takie jest założenie również rekomendacji, żeby klasy nie były bardziej liczne niż dwudziestoczteroosobowe, a w kolejnych latach, zobaczcie Państwo, tych dzieci jest pięć oddziałów pod średnią po dwadzieścia dwa, jeden rok jest tylko taki większy, sześć oddziałów, a później w kolejnych latach jest już znowu pięć oddziałów. To jest istotne. Obliczyliśmy, ile klas mogłoby być naraz w budynku szkoły numer dwa, żeby ta jednozmianowość, czyli zajęcia do piętnastej piętnaście lub w bardzo wyjątkowych sytuacjach do szesnastej piętnaście, bo to jest jedna zmiana, mogły się uczyć w budynku dwójki, żeby ta jednozmianowość była zachowana. I e, okazuje się, że takich klas może być trzydzieści jeden. E, dwadzieścia sześć sal, które jest w tej chwili, przy założeniu takim, jak jest teraz, że dwie klasy pierwsze, dwie klasy drugie, dwie trze-, klasy trzecie korzystają z tej samej sali, to mamy dwadzieścia dziewięć klas. Przy czterech salach gimnastycznych, nawet z podziałem do grupy, do grupy dwie klasy naraz mogą mieć zajęcia W F u, to mamy trzydzieści jeden klas, które, może, które mogą równocześnie się uczyć, dzięki czemu możemy zapewnić jednozmianowość. Zobaczcie Państwo, jaka jest symulacja, jak mogłoby to wyglądać, ile oddziałów w szkole numer dwa byłoby w poszczególnych latach. Przyjmując, że i tam miałyby przez cały tydzień zajęcia, więc nie musiałyby chodzić między budynkami i klas, dzieci z innych klas również miałyby budyn-, zajęcia tylko w budynku numer dwa, to wychodzi nam, że w budynku szkoły trzy będzie dziesięć klas, a w budynku S P dwa dwadzieścia sześć, czyli tyle, ile jest w tym roku. To jest pierwszy rok po połączeniu. W drugim roku po połączeniu trzecia klasa zostaje w budynku S P trzy, zostają też klasy mistrzostwa sportowego, mamy siedem klas. W budynku numer, szkoły numer dwa mamy dwadzieścia osiem klas, więc do maksymalnego limitu jeszcze nam trochę zostaje. W trzecim roku, czyli po tych dwóch okresach zmiany, w szkole numer dwa byłoby trzydzieści jeden oddziałów, w tym klasy sportowe i mistrzostwa sportowego, ale wiemy, że może zdarzyć się tak, że będzie więcej dzieci, że któreś klasy będą bardzo liczne. W związku z tym zapewniamy, że w trzecim roku, jeżeli będzie taka potrzeba, jednozmianowość będzie zagrożona, to szkoła na wniosek pana, na, po informacji pana dyrektora również będzie mogła korzystać z pomieszczeń szkoły numer trzy i tam dzieci również będą mogły korzystać w trzecim roku. W zakresie tylu sal, ile będzie to niezbędne, czyli nie będzie korzystać z całego budynku, ale tylko z tych sal, które będą niezbędne, co pozwoli zachować jednozmianowość. W czwartym roku po zmianie oddziałów jest znowu tylko dwadzieścia osiem, to znaczy, że tylko jeden rok jest taki krytyczny.
I tutaj macie Państwo informację, ile tych oddziałów będzie. W aktualnych trzydziestu dziewięciu oddziałach najwięcej w przyszłych latach to jest trzydzieści jeden oddziałów, to jest ten trzeci rok, gdzie również można będzie korzystać z obu budynków. Natomiast potem mamy dwadzieścia osiem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem i nawet dwadzieścia sześć oddziałów. Jeżeli chodzi o klasy sportowe i mistrzostwa sportowego, to naszym założeniem jest, żeby te klasy istniały. Nawet jeżeli Państwo nam nie wierzycie, to chcę Państwu pokazać przepisy w rozporządzeniu, które mówią, że my musimy te klasy tworzyć, prowadzić dalej, nawet jeżeli byśmy na to nie mieli ochoty, przez przynajmniej trzy lata. Także o to możecie być spokojni, że te klasy zostaną przeniesione do S P dwa i będą kontynuowane. Jednocześnie, nie wiem czy Państwo wiecie, mamy jako miasto podpisane porozumienia z trzema klubami sportowymi i czwarte porozumienie jest w trakcie podpisywania na prowadzenie klas mistrzostwa sportowego przy udziale, przy udziale szkoły numer trzy. W miesiącu listopada, jeżeli kluby wyrażą taką wolę, to zostaną podpisane umowy przy udziale szkoły numer dwa, w których zapewnimy te same warunki współpracy z tymi klubami przy szkołach, klasach mistrzostwa sportowych i mistrzostwa sportowego w, w szkole numer dwa. Oczywiście te porozumienia wejdą w życie, jeżeli szkoła numer trzy zostanie zlikwidowana. Jeżeli nie, to obecne porozumienia oczywiście pozostają w mocy. Jeżeli chodzi o uczniów, to macie Państwo gwarancję, że wszystkie dzieci, które w tej chwili uczą się w szkole numer dwa i numer trzy, bez znaczenia, czy są to dzieci z miasta, czy są to dzieci z gminy Ustka, czy z jakiejkolwiek innej gminy, będą miały możliwość kontynuowania nauki do klasy ósmej, jeżeli będą miały taką chęć i wolę. Żadne dziecko z naszej strony nie zostanie skreślone z listy, nie zostanie zaproponowane przeniesienie, jeżeli Państwo sami nie będziecie tego chcieli. Gwarantujemy, że wszystkie dzieci, które uczą się w tej szkole, w jednej i w drugiej, będą mogły, będą kontynuowały naukę w dwójce. Ewentualnie będą chciały się przenieść do innych szkół. Jeżeli chodzi o pracowników szkoły, to w porozumieniu i na wniosek tutaj związków zawodowych jest też Pani Przewodnicząca, utworzony zostanie bank etatów oraz regulamin. Budynek S P trzy będzie zwalniany w części, a potem w całości. Będą tam wprowadzone wszystkie działania związane z celami społecznymi. Już w przyszłym roku, jeżeli uda nam się pozyskać dofinansowanie z programu Maluch Plus, czy szkoła numer trzy zostanie zlikwidowana, czy nie.
Nam w tej prezentacji. Mianowicie nie widać wyraźnie, ale to zobaczyłem. Nie ma żadnych nowych klas sportowych ani klas mistrzostwa sportowego w planie, w arkuszu organizacyjnym od roku szkolnego dwa tysiące dwudziestego jeden. W związku z tym zachowanie ustawowego obowiązku ciągłości przez trzy lata zachowane nie będzie. Czy mogłaby się Pani tylko do tego fragmentu na razie odnieść?
Już pokazuję. dwa tysiące w tym roku mamy klasę mistrzostwa sportowego. dwa tysiące dwudziestego dwudziestego pierwszego są klasy mistrzostwa sportowego i druga klasa sportowa. dwa tysiące dwudziesty pierwszy dwudziesty drugi trzecia klasa sportowa, klasy mistrzostwa sportowego, tu też już jest czwarta klasa sportowa. Tak?
O profilu sportowym? W którym roku było, panie Wojtku?
Przepraszam jeszcze raz.
Ile klas sportowych uruchomiliście? Pięć klas w którym roku? Dwa lata już to funkcjonuje. Kiedy było pięć klas? Mamy zbyt mało dzieci do pomieszczeń, które są dedykowane na kształcenie naszych dzieciaków. Mamy trzy szkoły, a dzieci mamy od stu pięciu do stu czterdziestu. Jest to niewystarczające. Nie jesteśmy w stanie wykorzystać. Nie wykorzystać. Ja ten temat sygnalizowałem wtedy również. No przecież Państwo chyba mi nie zarzucicie, że ja już nie ostrzegałem, że brniemy po prostu w ślepą uliczkę. Że to się skończy tym, co się skończy. Dlatego w tej chwili chcemy, posłuchajcie spokojnie, chcemy stworzyć system, który na pewno nie będzie nic kosztował dzieciaków i Państwa jako rodziców. A jeżeli tak, to proszę powiedzieć konkretnie, która klasa poniesie jakieś konsekwencje po prostu negatywne w stosunku do tego modelu, który jest w tej chwili. No jak powiecie, to będziemy odpowiadać już konkretnie.
Na pewno poszczególne oddziały, zarówno z S P dwa, jak i S P trzy, będą miały inny model codziennego funkcjonowania w szkole niż dzisiaj, panie burmistrzu, w dwóch szkołach.
Panie Wojtku, no posłuchajcie. Posłuchajcie, posłuchajcie, to nie czytaliście tego, tam jest napisane. Jeżeli będzie, no to proszę doczytać. Jeżeli jest taka potrzeba, będzie ten okres wydłużony. Słuchajcie, racjonalność wykorzystania pomieszczeń jest większa, jest z poziomu siedmiu milionów, w tej chwili jesteśmy na dwunastu. A to nie jest koniec. Bo sytuacja tak, w trójce zakładam, że może się odbuduje. Bo w tym roku odeszły sześć klas, przyszły dwie. W dwójce dwie przyszły, cztery chyba odeszły, z tego co pamiętam. W, bo mamy za dużo nauczycieli. Na tym mają polegać te oszczędności, czyli musimy lepiej wykorzystać to, co mamy i dostosować do tego po prostu ilość nauczycieli, którą zatrudnimy. I tu jest problem. Jeżeli uważacie, że będzie to z uszczerbkiem dla dzieci, to mówcie. Jesteśmy otwarci. Będziemy analizować i to dostosowywać. Staraliśmy się przedstawić Państwu system, że zwłaszcza te dzieci młodsze nie powinny mieć różnic. Ten sam nauczyciel, ta sama klasa, zmieniony tylko szyld. I nic więcej. Jeżeli dojdziemy do wniosku, że trzeba będzie wydłużyć ten okres funkcjonowania tych dwóch szkół, to wydłużymy.
To wydłużymy. Natomiast musimy w sposób racjonalny wykorzystać te trzy budynki, które mamy w tej chwili do dyspozycji. Dziękuję.
Nie znaleźli się przedstawiciele organizacji pozarządowych, klubów sportowych, które są stroną w umowach, czy na przykład Młodzieżowej Rady Miasta. Czy ten czynnik społeczny, który byłby w tym zespole, nie pomógłby wypracować wcześniej lepszego mechanizmu? Bo ja zadam więcej pytań, żeby może było łatwiej odpowiedzieć, tak? Chciałem...
Przepraszam, jeżeli mogłabym od razu
A skąd te informacje odnośnie nierealizacji i tak dalej? Obietnic wyborczych. Skąd pan to, skąd pan to wydedukował?
Cele społeczne, punkt dwa. Stworzenie szkoły o profilu sportowym i mistrzostwa sportowego w oparciu o S P trzy i liceum ogólnokształcące. Cele inwestycyjne, punkt piąty. Kontynuacja zagospodarowania terenów sportowych przy ulicy Grunwaldzkiej i Sportowej, czyli O S I R, oraz hali sportowej przy S P trzy.
Ja rozumiem, czytać pan potrafi, ale czy logiczne wnioski pan dać potrafi? Czyli pan uważa, czyli to, co cały czas powtarzam, że jeżeli nazwiemy tę szkołę, o której w tej chwili rozmawiamy, szkołą podstawową numer trzy, pana argumenty po prostu zostaną wycofane, tak?
Czyli rozumiem, że hala będzie budowana po połączeniu szkół.
Jeżeli będzie taka potrzeba. No proszę Państwa, przecież Państwo mówicie o swoich pieniądzach, a Państwo się śmiejecie. Państwo mówicie o pieniądzach w budżecie tego miasta. I uważacie, że teraz burmistrz ma wydatkować środki niezgodne z jakąś logiką, tak?
A dla kogo pan chce to budować, jeżeli nie?
A czy jest taka potrzeba, żeby budować?
Jak?
Proszę Państwa, jeżeli się okaże, że będzie taka konieczność budowy, to na pewno do tego przystąpimy.
To za dwa lata dzieci dobrze rozczytają.
Ale na razie ta szkoła musi zacząć realizować profil sportowy. Na, na razie realizujemy te zadania w oparciu o umowę, którą mamy podpisaną z Liceum Zespołem Szkół Ogólnotechnicznych i tamte zadania są realizowane. Jeżeli by się okazało, że te możliwości, które mamy, będą niewystarczające, będziemy analizować budowę sali. Ale nie na tym etapie. Proszę Państwa, proszę Państwa, zainteresowanie tą szkołą, jeżeli chodzi o profil sportowy, jest takie, jaki jest. Mamy teraz nabór do pierwszej klasy. Ile z Państwa, tych, których w tej chwili posyłało dzieci w tym roku, zdecydowało się na profil sportowy?
Ale proszę Państwa, wioski to niestety, proszę z Panią wójt rozmawiać. My tu rozmawiamy o problemach oświaty miasta. My musimy rozwiązać problem edukacji naszych mieszkańców. Natomiast gmina, jako organ prowadzący dla swoich szkół i swoich dzieci, realizuje to. Ja nie znam tych planów gminy. Dlatego proszę nas nie obarczać odpowiedzialnością za gminę. My do gminy się zwracaliśmy w dwa tysiące piętnastym, szesnastym. Chcieliśmy wspólnie tworzyć model oświaty. Usłyszeliśmy informację, że gmina nie jest zainteresowana. Dlatego my realizujemy ten model oświaty w oparciu o mieszkańców miasta i dla mieszkańców miasta. Także proszę Państwa, proszę pytać merytorycznie, nie starać się naciągać faktów. A jeżeli pokazujecie program wyborczy, słuchajcie, kto jak kto, ale chyba mi nie zarzucicie, że nie staram się tego realizować. Posłuchajcie, program wyborczy na całą kampanię. Kampania trwa ile lat? Ten, ten okres wyborczy. Pięć lat. Nie żądajcie, że... Jeżeli Państwo mówicie, że to jest kiełbasa wyborcza i uważacie, że tak, no to ja mówię, nie mam, co ja Państwu dodać. Uważacie, że nie realizuję po prostu tych zamierzeń, o których mówiłem. Popatrzcie, tylko przejdźcie się po mieście i zobaczcie, że są realizowane. Natomiast zadania będziecie mnie mogli rozliczać na końcu tej kadencji. Jeżeli będzie okres do końca kadencji, jestem otwarty, będziemy rozmawiać.
Tutaj przez chwilę już miło Państwo zobaczyliście wskaźniki finansowe w zadaniu, które mam nadzieję, Proszę?
Nic nie słychać! Nie słychać z tyłu!
Opis od naszych podatków pitowych. Dlaczego w tej chwili, nie wiem, czy Państwo może już się spotkaliście z tym, weryfikujemy, czy ktoś mieszka w mieście, czy nie, na podstawie pierwszej strony P I T-u. Bo to jest ważne. Jeżeli Państwo wskażecie adres zamieszkania Ustka, to trzydzieści osiem tego podatku rocznego, którego Państwo płacicie, wraca do naszej kasy, tu do miasta. Ale jeżeli Państwo wskażecie adres zamieszkania gminy, to te pieniądze idą do gminy, nie do miasta. Dlatego jeszcze raz, proszę się nie gniewać, ja nie wymyśliłem tego tworu. No taki system w kraju obowiązuje. My musimy dbać o mieszkańców, którzy podatek odprowadzają do tej kasy. I z tej kasy te dopłaty, o których mówimy, to są z tej kasy. My dopłacamy z tego podatku, który mieszkańcy Ustki odprowadzili i w tej chwili my dopłacamy tu oświatę. A te opłaty nam rosną. One rosną w takiej skali, że ja sygnalizuję, że będziemy mieli problem. Oświata prawdopodobnie zawsze wygra, no bo tu siedzą radni, oni będą decydować. Ale będziemy musieli uszczuplać środki na przygotowanie miasta, porządkowanie, czystość, sezon i tak dalej, et cetera, et cetera. I tutaj jest problem. Dlatego ja Państwa proszę o spokojną dyskusję. Będziemy robić wszystko, żeby po prostu dzieci, broń Boże, na tym nie ucierpiały. Dlatego taki model przedstawiamy Państwu.
Ale uwierzcie, to nie, to nie wynika z naszego jakiegoś chciejstwa albo kaprysu, et cetera, et cetera. Idealnie by było, gdybyśmy z gminą stanowili taką małą aglomerację. Ja pani wójt mówiłem. Proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę jeszcze na jedno. My te obiekty sportowe, które tu się przewijało, bo my je budujemy, utrzymujemy, my je udostępniamy nieodpłatnie jako miasto. Udostępniamy dla wszystkich chętnych, czyli również dla klubów sportowych. I wtedy nie patrzymy, czy w klubie trenują dzieci z miasta i z gminy. Uważamy, że klub działa na terenie miasta, klub ma prawo przyjmować swoich członków z całego kraju i nie tylko, nawet z zagranicy, i my te obiekty udostępniamy nieodpłatnie. Natomiast to nas też kosztuje. My te obiekty musimy utrzymywać. I tak, ja uważam, że taki wkład jest też znaczący. Natomiast proszę nas zrozumieć, jeżeli chodzi o oświatę, chcemy dopłacać i będziemy to robić, ale mieszkańcowi miasta, Ustki. I, o, I to proszę wziąć pod uwagę. A jeżeli chodzi o te połączenia, bo to jest połączenie de facto. Staramy się to zrobić tak, żeby, broń Boże, żadne z waszych dzieci nie ucierpiało. Czy inaczej mówiąc, zwłaszcza dla tych maluchów, żeby się uczyły nadal w tych samych klasach. Z tym samym nauczycielem. Czyli tu się nic nie zmienia. Natomiast docelowo, bo było to pytanie chyba od pana Wojtka, co się stanie z tymi obiektami, bo to będzie pewien proces. Jeżeli Rada wybierze ten drugi wariant, to będzie proces zwalniania tego budynku przy szkole podstawowej, który zajmuje w tej chwili szkołę podstawową numer trzy. Tak jak Państwo czytacie ten program, tam jest napisane przedszkole. Jeżeli Państwo pozwolicie w kilku słowach, żebyście wiedzieli, jaki jest problem. Przedszkole chcieliśmy, i tak było planowane, wybudować za Osirem. Jednak warunki geologiczne tam, które są, są bardzo trudne. Co się stało? Zleciliśmy opracowanie dokumentacji przedszkola w tym roku i wstrzymałem tę pracę. Dlaczego wstrzymałem? Okazało się, że wstępny kosztorys wskazuje, że to przedszkole będzie kosztowało około dwudziestu milionów złotych. Dlaczego? Bo warunki geologiczne są takie, które wymagają kopania tak zwanej studni. I na tej studniach dopiero posadowienie budynku, czyli koszty przeogromne. Możemy taką dokumentację zrobić, natomiast zrealizować tę dokumentację za dwadzieścia milionów złotych będzie nam bardzo, bardzo trudno, a praktycznie w tej chwili niemożliwe. Natomiast tutaj jest problem przedszkola numer dwa i numer jeden. Jeżeli ten budynek się będzie zwalniał, będziemy chcieli opracować koncepcję pod kątem wykorzystania na zagospodarowanie na cele przedszkola, czyli nadal oświatowe, i biblioteki. Dlaczego biblioteki? Pan Wojtek też to poruszył. Bibliotekę chcieliśmy wybudować i chcemy, chcieliśmy, bo teraz już nie, na Placu Wolności. Jest przygotowany M P Z, jest przygotowana, w tej chwili zleciliśmy dokumentację, ale koszt tego kompleksu, Dom Kultury, biblioteka, około trzydziestu milionów. Nie, nie byliśmy w stanie pozyskać żadnego wsparcia zewnętrznego, czyli też przeogromny koszt.
Czyli to jest tak zwany półkomik. Tą dokumentację odłożymy na półkę i nie zrealizujemy. Dlatego w tej chwili chcemy to uprościć, czyli zrobić to bez biblioteki, a Dom Kultury przeanalizować pod kątem sali widowiskowej. Bo ja uważam, że największym problemem w tej chwili w naszym mieście to jest brak sali widowiskowej. Czyli będziemy chcieli za wszelką cenę, posłuchajcie Państwo, już kończę, wybudować salę widowiskową. Rząd nam obiecał, pod, podjął taką uchwałę teraz przedwyborcza, to była, ale to jest forma uchwały podpisana przez premiera y, Morawieckiego. Dostajemy pięć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy, może Państwo czytaliście. I wskazaliśmy jako przeznaczenie tych środków budowa właśnie obiektu Domu Kultury tutaj na Placu Wolności. Na pewno to będziemy realizować. Natomiast jeżeli chodzi o bibliotekę, poza przedszkolem, w, w tych obiektach, które zajmuje w tej chwili szkoła numer trzy, chcemy również część tego pomieszczenia adaptować na bibliotekę miejską, tak żeby tam się znajdowała biblioteka miejska. Czyli reasumując, docelowo uważam, jeżeli to Rada podzieli, tam by się znalazło przedszkole i biblioteka miejska. Dziękuję. Czyli jest analiza dotycząca poszczególnych szkół, natomiast wnioski są, natomiast wnioski są wyciągane w skali globalnej. Jeżeli Państwo znacie te szkoły, a ja rozumiem, Pan, który się w tej chwili odezwał, zna te szkoły, to rozumie, dlaczego trójka. No przecież chyba nie może Was skazywać. Trójka wymaga w tej chwili, nawet gdybyśmy się zdecydowali, raz kubaturowo jest zbyt mała, żeby spełnić rolę dwójki, a po wtóre wymaga praktycznie jeszcze dość dużych nakładów inwestycyjnych, żeby tę szkołę z niej stworzyć z prawdziwego zdarzenia szkołę podstawową. Natomiast szkoła podstawowa numer jeden, proszę Państwa, i szkoła podstawowa numer dwa są szkołami kompletnymi i mają pojemność, jeżeli chodzi o docelową ilość uczniów. Ja staram się Państwu to przekazać, ale powtórzę jeszcze raz. Dwójka była budowana jako cztery razy osiem, trzydziestodwuoddziałowa szkoła, jedynka cztery razy sześć, dwudziestoczterooddziałowa. Gimnazjum było prowadzone na trzech poziomach, po sześć oddziałów, czyli osiemnaście oddziałów. I z tego faktu, plus niedostosowanie tej szkoły, jeżeli chodzi o niezbędne funkcje, których tu nie ma, trzeba by było w tej chwili ułożyć, wybrano ten model, który mówi o szkole numer dwa i numer jeden. Natomiast analizę proszę traktować globalnie, w skali miasta, bo ten problem dotyczy nas, mieszkańców miasta. Chodzi o to, jeszcze raz powtórzę, proszę Państwa, żebyśmy w sposób racjonalny wydatkowali pieniądze. Jeżeli uważacie, że należy zwiększyć nakłady, to niech te nakłady idą na szkolenie, wyszkolenie naszej młodzieży, a nie na utrzymywanie przerostów po prostu administracyjnych i przerostów kubaturowych. Bo dzisiaj tak jest. Płacimy po prostu za nadmierną kubaturę i płacimy po prostu za zbyt rozdętą administrację. I o tych pieniądzach mówimy. Nie mówimy o pieniądzach, które idą na edukację dzieci. I staramy się opracować taki system, który spowoduje, że będziemy mówili o dwóch szkołach sprawnie zarządzanych, gdzie będziemy decydować o pieniądzach na edukację młodzieży.
Słuchajcie, no słuchajcie, no. Ja staram się mówić spokojnie i wyraźnie. Jeżeli jestem niezrozumiały, to przepraszam. Powiedziałem po zwolnieniu budynku szkoły podstawowej numer trzy. Natomiast nie wiem, na jakiej podstawie pan wyciągnął wniosek, że będzie jakiś konglomerat stworzony przedszkola, biblioteki i szkoły podstawowej. Ja wyraźnie o tym powiedziałem. Dlatego proszę mi nie wkładać w usta tego, co nie
Doskonale ani w dwójce nie ma systemu jednozmianowego, natomiast Państwo sugerujecie, że po połączeniu tych dwóch szkół ten system jednozmianowy będzie. No i czytamy w raporcie. W tym miejscu należy zwrócić uwagę, że w okresie przejściowym
Chodzi o dostępność, może panu Kartuskiemu pan tutaj... Tak, proszę zobaczyć, to jest plan lekcji Szkoły Podstawowej numer dwa z dnia dzisiejszego wydrukowany.
Przepraszam chwileczkę, ja tylko się chciałem jeszcze odezwać. Może byśmy przytoczyli definicję zmianowości, tutaj pan Owasiński radny. Czy zmianowość to do piętnastej, do siedemnastej, do osiemnastej? Kiedy jest druga zmiana, proszę Państwa? To tak, no ja też chcę tutaj wskazać wiadomość, jak Państwo. Mimo że się spotkaliśmy, to żeby to nie było, że radni są po stronie urzędu, a że, że jesteśmy przeciwko Państwu. Jesteśmy z miasta i reprezentujemy Was przede wszystkim. Musimy pogodzić te dwie rzeczy. Miasto i społeczeństwo. To jest bardzo trudny temat, proszę Państwa. Dlatego ja ciągle się borykam z tą też właśnie, się, przepraszam, że się odezwałem. Słowo. Zmianowość. Kiedy jest druga zmiana, kiedy jest pierwsza? To, że dzieci przychodzą na godzinę późniejszą, czyli dziewiątą czy dziesiątą, to jeszcze nie jest druga zmiana. Proszę, proszę mi powiedzieć, kiedy zaczyna się druga zmiana? szesnasta, siedemnasta to jest druga zmiana. Tak, wtedy rozumiem, że druga zmiana, czy nie?
Nie, na jedenastą trzydzieści jak dziecko przychodzi, to jest zmiana. Bo jak dziecko siedzi od pół do siódmej w świetlicy, to idzie na pół do dwunastej, zaczyna lekcję, to ono jest zmęczone.
Czyli, czyli zakłada, zakładamy, że ta druga zmiana to jest powyżej piętnastej, szesnastej, czy do piętnastej już jest druga zmiana?
A w tej chwili zaczynają lekcję o No, no nie no, dziwne, żeby dzieci zaczynały lekcję o szesnastej, no bez przesady.
Ja nie jestem, ja nie jestem przeciwko Państwu, bo też mam dziecko w szkole oczywiście, jest, jestem rodzicem. Tak samo zależy mi na do, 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 Boże, przepraszam, nie mogę użyć słowa, dobru mojego dziecka, jak i Państwa dziecka. My tu mówimy o trzystu uczniach, Państwo są za trzysta uczniami, ja jestem za tysiąc dwieście uczniów, tak? Decyzje, które my podejmiemy... Krzysiu, ja wiem, ja też tego chcę. Dlatego to, że się pojawił audyt, dał nam do zrozumienia. Nie skreślajcie już nas na dzień dzisiejszy, że my podjęliśmy jakąkolwiek decyzję. Gdybyśmy podjęli decyzję, byśmy się tutaj nie pojawili. Ja tu przyszedłem was wysłuchać. Ja chcę stanąć po dobrej stronie. To, że jestem radnym, nie znaczy się, że muszę mówić jak urząd, że muszę mówić jak państwo. Ja chcę znaleźć złoty środek. I proszę, pomóżcie mi w tym. Jeżeli, jeżeli mamy rozwiązać problem szkoły, zróbmy to razem, proszę. Dlatego oddaję głos.
Dziękuję. Proszę Państwa, więc posłuchajcie. W Szkole Podstawowej numer dwa zajęcia, ostatnia lekcja kończy się na ósmej godzinie, godzinie piętnastej piętnaście. Mówimy o zajęciach obowiązkowych. Nie ma tu mowy o zajęciach dodatkowych, takich jak zajęcia pozalekcyjne i tak dalej. piętnasta piętnaście, czy... Dobrze. To za chwilkę. Dodatkowymi. W D Ż T, czyli wychowanie do życia w rodzinie, etyka, język niemiecki dodatkowy, plus edukacja dla bezpieczeństwa. Część z tych przedmiotów kończy się po półroczu, a więc część klas jeszcze będzie szybciej kończyła. Generalnie na ten rok powiem, jak to wygląda. Na ósmej godzinie, czyli o piętnastej piętnaście, ze stu dwudziestu pięciu jednostek lekcyjnych, które się biorą z ilości oddziałów pomnożonych przez ilość dni, tylko siedem razy w tygodniu kończymy na ósmej godzinie. To jest sześć procent. Na siódmej godzinie to jest trzydzieści pięć jednostek ze stu dwudziestu pięciu, to jest dwadzieścia osiem procent. I na szóstej godzinie czterdzieści dwa razy, czyli trzydzieści cztery procent. To jest, proszę Państwa, nie liczymy na dzieci, liczymy na oddziały w tym momencie.
Panie dyrektorze, przy takiej ilości dzieci
Przepraszam, ja jako trener mam jedno pytanie.
Ale proszę mi dać dokończyć jeszcze, dobrze? Ja jeszcze dokończę.
Przepraszam, panie dyrektorze. Czy ja jako trener mam trenować z chłopakami, dzieciakami malutkimi na dwóch metrach kwadratowych hali?
A dlaczego na dwóch metrach?
Na dwóch kwadratowych, bo jeżeli zakładamy, że tyle po prostu osób po prostu trenować w danym czasie, tak? Tyle jest osób, znaczy jeżeli chodzi o klasy, U F y mają takie inne rzeczy, to ja mam trenować z dziećmi, bo to wrzucicie na jedną halę trzy, trzy te, trzy klasy, jeszcze to my nie będziemy mieli gdzie trenować.
No nie tak będzie, proszę pana.
To, to jeżeli pan wrzuci całą klasę, yy, całą klasę, to czy będzie szczypiornik?
Nie będzie tak, proszę pana, bo ponieważ...
Szczypiorniak potrzebuje całej sali do trenowania piłki, do tej piłki ręcznej, nie kawałek, bo to musi po prostu jakoś być jakieś też szkolenie jakieś prowadzone. Piłka nożna, jeżeli chodzi, my sobie starsi, jeżeli chodzi, ten poradzimy, ale chodzi o maluchy, które w okresie zimowym, one nie pójdą na dwór, bo no niestety, bo rodzice po prostu nas zabiją, jeżeli chodzi, jeżeli dziecko przyjdzie, będzie chore, chore czy takie inne rzeczy. To one muszą trenować też w miarę dobrych warunkach. Jak te dzieci po prostu pomieścimy, że i plan zostanie tak ułożony, że będzie po prostu y, każdy mógł spokojnie, w dobrych warunkach trenować i będzie ten plan tak ułożony, że nie będzie tej jednozmianowości.
Zakładając, że będą otwierane klasy sportowe.
Proszę, proszę posłuchać. Klasy sportowe również się zmieszczą. Ja tylko mam pytanie do pana.
Mam pytanie do Pana. W jakich warunkach Pan do tej pory pracował?
Jak w warunkach ja pracuję, jeżeli chodzi, trenuję popołudniami.
Jakie do dyspozycji Pan miał obiekty w tym momencie? Proszę powiedzieć.
Ja, ja ze starszą grupą trenuję akurat na dworzu, tak? Ale chodzi mi o mniejsze grupy, a chodzi mi o szczypiorniaka też, tak? Bo szczypiorniak trenuje na hali. Cały rok trenuje na hali.
Przy połączeniu sal, przy połączeniu szkół będziemy mieć do dyspozycji łącznie pięć sal.
On nie
Pięć sal sportowych. Nie szkodzi, ale jest jeszcze porozumienie, które gwarantuje nam korzystanie z sali na ulicy Bursztynowej. A ta sala w pełni już.
Tak, wtedy połączymy dwójkę z liceum, ale
Da, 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 da.